Ryzyko, wiecie, jakiegoś uszkodzenia jest naprawdę bardzo duże. No nie mogą sobie spokojnie poczekać, tylko wiecie, ruszają na mnie. No to był notoryczny syf. No te ząbki są za małe i one sobie z tym nie radzą.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witamy was serdecznie w kolejnym dniu. Idziemy pierwsze co z rana zobaczyć, jak tam nasze kaczuszki, jak się mają, jak spędziły noc. Daniel już mówi, że był u nich. Nalewałeś, a wodę wypiły całą? No. Całą?
Tak.
O, to super. Ej. A, już takie bardziej odważne trochę, no.
Tak, tak.
A jedzenie miały zjedzone, czy nie?
Nie, trochę zostawiłem.
Mhm. No bo tu jest jednak tylko 5 kaczek, no nie? To nie te wariatki nasze. No dobra, czyli kaczuszki dobrze spędziły noc. Ja muszę wyjść, żeby coś do was mówić, dlatego że przez te nasze rozdarte...
Biegusy.
<laughs> Tak. <coughs> Rozdarte biegusy się nic nie da powiedzieć. <coughs> Co jest? Cześć, Mruczysław. Ale on jeszcze nie zjadł po wczoraj. Nie, nie ma tutaj puszki, trzeba z domu przynieść. Cześć, Mruczysław. Cześć.
Yeah, isn't that amazing?
Cześć, Kiciu.
In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Co chcesz?
Chciałem coś wytrzeć.
Nie. Nie, Mruczek nie jest głodny dzisiaj.
Kicia, chodź.
Mruczysław. Proszę.
O, tak. Po co z miseczki?
Po co? Nie lubię misek. Co trzeba? To są właśnie, kochani, resztki po kolacji. I zawsze coś zostaje z kolacji. Dlatego dzisiaj to dostają te kozy, które wszystko zjadają. Te, które są tam, wiecie, w grupie wszystkie.
And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
I teraz mamy problem tego typu, że jak widzicie, nazbierało się już obornika. W związku z tym, że mamy lodowisko na podwórku, zaraz wam pokażę. No to trzeba otwierać bramę do tego, żeby napoić krówki i żeby dać im jeść. I no one są generalnie przeważnie dosyć spokojne, ale czasami się zdarza coś takiego, że po prostu na mnie ruszają. Czy jak już się na przykład skończy woda i wiedzą, że będzie drugie wiadro, to nie mogą sobie spokojnie poczekać, tylko wiecie, ruszają na mnie, więc no jest to takie trochę, no trzeba uważać po prostu, żeby nie polecieć na 2 metry. No, póki co po prostu jeszcze nie wymyśliliśmy nic lepszego, ale to tak na dłuższą metę nie będzie funkcjonowało. To tak nie może być, że wiecie, że trzeba się schylać i czekać, aż one zjedzą czy się napiją. Trzeba będzie im zamontować w jakiś sposób tak jakieś karmidło, jakieś koryta i jakiś sposób do pojenia, żeby nie trzeba było, wiecie, stać przy nich i czekać, aż skończą, tylko żeby to jakoś tak usprawnić trochę ten proces. A Daniel już... O, czekaj. A Daniel już, słuchajcie, chyba 3 razy zamykał tą piękną do domu i nie może jej zamknąć, bo ona wcale nie chce iść, tylko się wraca do mnie. Dobrze, dziewczyny, czekajcie. Zaraz będzie kolejne wiadro. <laughs> Zobaczcie, jak ona mi tutaj trzymała głowę, żebym nie zamknął furtki.
Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas.
Tutaj bardzo ciekawa sytuacja. Lady się już nie może doczekać do jedzenia i się denerwuje. A Blanka dostała rui, widzicie? Merda ogonem. I no jest tutaj, wiecie, <laughs> odbywają się różne historie. Nie potrafią się zrozumieć, bo jedna zła, bo głodna, a druga by chciała kawalera. I tak to tutaj wygląda. Blaneczka, ja wiem, że ty byś chciała. Wiem. Tak, ja wiem, ale ty w tym roku nie możesz mieć dzieci. Już ci to mówiłem. Przy każdej rui ci to powtarzam, dziewczyno. Dobra, słuchajcie, wszyscy dostali już siano. Krówki też, więc zostało mi jeszcze... Sobie uszykowałem tutaj dla wiśni, dlatego że zaraz wam coś pokażę. Ja muszę jej dawać często, a malutkie ilości siana, dlatego że tak się małpa jedna nauczyła marnować. Ona dalej tutaj, słuchajcie, nie ma paśnika, jak widzicie. A to dlatego, że strasznie problem jest tutaj zamontować jakikolwiek paśnik, no bo tak, tu odpada, no bo to jest cała brama, która się otwiera, no więc nie ma jak zamontować paśnika. Jedyna opcja to byłaby tam w jakimś rogu zrobić, ale strasznie niewygodne, dlatego że wiecie, no trzeba by tam było za każdym razem przez cały boks przechodzić, otwierać bramę i przechodzić, żeby dać jej siano.
Więc to też jest takie średnio wygodne. No ale chyba tylko taka opcja pozostaje do rozważenia, żeby właśnie w tamtym rogu jej zrobić. Powiem wam, że myśmy zamówili jej paśnik na siano, taki metalowy, ale on się nie nadaje. On jest tak maluteńki, że ona by w ciągu 5 minut zjadła to siano z niego. Tak sobie pomyśleliśmy, zamówimy na próbę i jak będzie fajny ten paśnik dla wiśni, to w ogóle może dla kóz z czasem sobie pozamawiamy takie paśniki. Ale po pierwsze ogromne, wiecie, przerwy między tymi prętami, bo to w ogóle się nie nadaje dla kóz ani dla owiec, bo one by wszystko wyciągnęły stamtąd od razu, wiecie, za jednym kłapnięciem. A dla krów ani dla jałówek się nie nadaje, bo jest po prostu za malutki i trzeba by było co chwilę latać i tam dokładać tego siana. No także z tym paśnikiem jest problem, ale tak myślę, że w ostateczności, żeby jak najszybciej to zrobić, żeby już troszeczkę ukrócić jej to marnowanie, no to po prostu w tamtym rogu jej zrobimy właśnie. Może nawet po prostu tylko jakieś z palety, że wiecie, paletę tak w róg damy i jakoś tam się troszeczkę wytnie, żeby mogła tylko głowę tam włożyć do jedzenia siana, tak jak one tutaj mają. U nich ten paśnik się sprawdza bardzo dobrze, aczkolwiek też nie wiem, czy tutaj jeszcze nie dowalimy jednej deski jakiejś, bo też potrafią czasami płat wyrzucić, jakiś, wiecie, tego siana wyciągnąć, bo też już troszeczkę czasami mają chyba za dużo w dupkach. I powiem wam, że najważniejsza rzecz, jaką zawsze ja robię, jak im rzucę tutaj ze dwie czy trzy kastry siana, to muszę to ugnieść, dlatego że jak to jest takie napuszone, wiecie, no to one wtedy wkładając głowę albo sobie rogami w to, wiecie, biorą, <laughs> a ty sami tutaj liżesz, momcia. Wiecie, albo sobie rogami to na rogach wyciągają z tego paśnika, albo po prostu, wiecie, no pyskiem wyciągają sobie tam na zewnątrz i oczywiście to już jest siano wtedy zmarnowane, bo zaraz na to staną i jest do niczego już. Jeszcze pościelić krówką, bo widzicie, jest jeszcze trochę... Znaczy nie ma tragedii, powiem wam, że zauważyłem jedną rzecz. Ja wcześniej wyrzucałem calutki obornik każdego dnia od krówek, jak wychodziły na pastwisko, no nie? I wiecie, wtedy się ścieli cienko tej słomy, no bo nie ma sensu, przecież nie będziesz walił codziennie, nie wiem, pół beli słomy do boksu, jak się codziennie wszystko wyrzuca. No i powiem wam, że nie jest tak łatwo utrzymać czystość właśnie, jak się wyrzuca codziennie, że dużo lepiej to wychodzi, dużo łatwiej jest utrzymać czystość w boksie, jak jest głęboka ściółka. Jednak ta warstwa, która się tam zrobi, to tak fajnie chłonie ten mocz i jakieś tam jak się codziennie, dwa razy dziennie dościela tej słomy tak porządnie do tej grubej ściółki, to jednak gdzieś tak te kupy wpadają, wiecie, w tą słomę, że dużo, dużo czyściej się wydaje w tym boksie. I zobaczcie, no cała noc była nieścielona, dzisiaj już jestem po wszystkich obrządkach i tu naprawdę nie wygląda to źle, tak szczerze mówiąc. Także jak wyrzucałem codziennie, cały obornik im ścieliłem, wiecie, dosyć mało tej słomy, no to był notoryczny syf. To po prostu każda kupa była cały czas na wierzchu, one w to wchodziły, one się w to kładły i tak to wyglądało. Także głęboka ściółka dużo lepsza, no ale wiadomo, dużo gorsza z kolei do wyrzucania, no bo jak się to już nazbiera, to potem kręgosłupy mocno dostają po tyłku. Najlepiej byłoby, wiadomo, ciągnikiem, ale tak jak wam mówiłem, no my ciągnikiem nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo nasz ciągnik to jest... No, nawet szkoda gadać i w ogóle o ciągniku jeszcze za jakiś czas wam będziemy musieli powiedzieć taką historię jedną. To też wiele rzeczy to wam wyjaśni.
Teraz już tylko takie chrupanie słychać. Sianko. No i Blankę, która się drze, bo maruje. <laughs> A słuchajcie, bo ja zapomniałem w ogóle wam powiedzieć, zamówiłem sobie to zgrzebło, pamiętacie? Mówiłem wam o tym, że będziemy to testować na bubu, żeby wiecie, i te zaklejki tam próbować usuwać tym zgrzebłem. A zamówiłem dlatego, że i przeczytałem coś tam na grupie takiej krowiej, że ktoś z tego korzysta i też ktoś z was w komentarzu mi napisał, że takim zgrzebłem na pewno to się uda wyczyścić tą bubu. No i okazuje się, słuchajcie, robiłem próbę już kilkukrotnie i nie ma szans, żeby takim zgrzebłem jakieś takie zaklejki usunąć, dlatego że no te ząbki są za małe i one sobie z tym nie radzą, to tylko ciągnie, wiecie. Krowa się denerwuje, sprawia jej tu ból i zaczyna kopać i się, no nie ma się co dziwić, bo to do samej skóry prawie dochodzi. Także no niestety z jakimiś takimi zaklejkami sobie to nie radzi. Natomiast super rzeczywiście usuwa jakiś taki, wiecie, ten martwy włos. To super do takiej codziennej pielęgnacji, tylko no nie wiem kto na co dzień, wiecie, czyści krowy, żeby usuwać im włos. No. Poradziłoby sobie to też z jakimś, wiecie, jakby się po prostu tak na świeżo w jakimś błocie położyła, no to to częściowo usunie. Chociaż no też pewnie trochę porozmazuje to, no nie wiem. Do usuwania włosa, do usuwania sierści tak, ale do usuwania jakiegoś takiego brudu, wiecie, bardziej konkretnego się to niestety nie nadaje. O, widzicie, o co chodzi? Teraz właśnie to widać, przed chwilą to przy mnie wyrzuciły. Tutaj musimy dać jeszcze jedną deskę, bo one tą, tutaj oczywiście wkładają głowę i tu jest jeszcze ok, natomiast tutaj jest potrzebna deska, żeby to jeszcze bardziej zabudować, bo widzicie, wyrzucają się, no. I tutaj spora ilość tego siana się przez to też marnuje. No, także mamy was przyłapane, bo zamiast jeść sobie z góry, to one sobie tutaj wymyślają i między... O, widzicie teraz? Nie, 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 proszę pani. Pani tutaj nie... A ja teraz nawet nie sięgnę. Dobra, jak będę im ścielił, to może mi się tutaj uda wejść między nie i to wrzucić im z powrotem. No one to niby trochę zjedzą z tego, ale jak zjedzą, dopóki oczywiście nie staną, mówię racicą na to. Mroczysław sobie na jakąś wędrówkę wyszedł. <laughs> Wczoraj zrobił nam niespodziankę i się do siana zrobił kupę w sianie. <laughs> Mroczysław, siema. Mruczek. Dobra, słuchajcie, ja się biorę za ścielenie, a was zapraszam na posłuchanie chwilę jakiejś świątecznej muzyczki, żeby trochę poczuć klimat świąt.
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be?
Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, oh, oh.
To ja wam miałem w ogóle pokazać, właśnie mówiłem, że jest to lodowisko i dlaczego nie mogę wypuszczać teraz krówek. Zobaczcie, to wszystko to jest lód, bo to kilka razy już, wiecie, odmarzało, zamarzało z powrotem. I to jest po prostu takie lodowisko, że jak one by wyszły, to by się od razu tutaj rozjechały na tym. To jest bardzo niebezpieczne. Dlatego właśnie, dopóki ten lód się tutaj, wiecie, nie zniknie stąd, dopóki to się nie rozpuści, no to niestety nie mogę ich wypuścić, bo <laughs> ryzyko, wiecie, jakiegoś uszkodzenia jest naprawdę bardzo duże. Idę w ogóle do królików i tutaj jakie jest... Tutaj to można by z łyżew na łyżwach jeździć. <laughs> Bardzo ciekawe, czy poidełka są zamrożone. No bo ostatni tydzień to codziennie miałem odmrażanie. A nie, tutaj nie jest zamrożone dzisiaj. Uuu, to dzisiaj będzie szybciej przy królikach. No bo wiecie, jak trzeba odmrażać, no to jest kolejny czas. Patrzcie, nie zamarzły, super, czyli tylko wody nalać i już dzisiaj bez odmrażania. Na dzisiaj to tyle. Żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa pa!
I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home.